I zgłasza się ta osoba, która wie. Liczy się kto pierwszy. Dobra?
Ale chwila, najpierw może poukładajmy. Pierwsza A jest.
Pierwsza A.
To stańcie tam. Pierwsza B, za nimi C i D. Dobra.
Zgadza się, wszystko się zgadza.
Żeby jury miało łatwiej. O, tak.
Prosimy, prosimy. Nie ma za co. Co, zaczynamy?
Zaczynamy.
Sprawdzimy waszą wisłę. No, jak się pomylisz, to niestety, no.
Minus sto punktów. Na, na dwadzieścia możliwych.
Dokładnie.
I pytanie do publiczności.
Nie ma.
Nie ma pytań, publiczność nie podpowiada. Ma, jest, są po dwie osoby z klasy, więc dadzą sobie radę. Sami wybraliście.
Dobra, zaczynaj już.
Zaczynamy. Pierwsze pytanie. Jakie są godziny otwarcia szkolnego bufetu bądź też sklepiku?
siódma trzydzieści do piętnastej trzydzieści.
Nie.
No. No.
Ktoś jeszcze?
siódma dziesięć do piętnastej trzydzieści.
Nie.
Nie.
Siódma do piętnastej trzydzieści.
Nie.
Nie.
Od ósmej do piętnastej.
Źle, nikt. Od siódmej trzydzieści do piętnastej. Jest otwarty szkolny sklepik.
Drugie pytanie brzmi. Pani magister inżynier Ilona Marczyńska czy pani magister Halina Łoskoczyńska? Kto jest wicedyrektorem?
Pani magister Halina Łoskoczyńska.
Nie.
Nie. Nie.
O!
Nie. Podaj nazwisko i imię przynajmniej jednej pani sekretarki.
Nawet ja nie wiem.
Ja też znam tylko jedno.
Co, pasujecie?
Pasujecie?
Następne.
Między innymi pani Puskarz Janina.
Jak nazywa się pani bibliotekarka?
Nie czytają książek! Nie czytają!
Stój, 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 stój.
Pani Niemczykowska?
Nie.
Nie. Nie czytają, nie czytają.
Słucham. A pani, nawet pani dyrektor mi no dwie podała i, i nie ma, niestety.
Dobrze. Jury jest jury, Łukasz, nie sprzeczaj się.
No pani dyrektor teraz, no.
Dobrze. Okej, kolejne pytanie. Ile jest schodów od parteru tutaj pod aulę? Dokładnie. Ale ręka do góry, ręka.
dziewięćdziesiąt siedem?
Nie.
dziewięćdziesiąt?
Nie.
pięćdziesiąt dwa?
Nie.
Ostatnia klasa ma szansę.
siedemdziesiąt sześć.
Nie.
Nie.
Nie, dokładnie czterdzieści cztery schody.
Nie, dobra. Dokładnie czterdzieści cztery.
Dobrze, jedziemy. Kolejne pytanie. Ile jest wszystkich klas w szkole?
czterdzieści sześć.
Ej, ale klas, nie sal, klas.
O nie, panie pierwszy.
piętnaście.
Nie.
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 trzynaście.
Nie.
Nie.
Tutaj klasa ma szansę jeszcze? Czy klasa ma szansę?
siedemnaście.
Nie.
Nie. czternaście.
czternaście jest.
czternaście.
No, dalej.
No to inaczej, to teraz ile jest wszystkich sal lekcyjnych,
czterdzieści siedem.
Lekcyjnych.
lekcyjnych w naszej szkole?
czterdzieści pięć.
Nie.
czterdzieści siedem. siedem. czterdzieści.
Nie.
czterdzieści sześć.
Nie. Nie.
Nie. Sal lekcyjnych w naszej szkole jest dwadzieścia siedem, pomieszczeń jest czterdzieści sześć.
No widzicie, sekretariaty się nie liczą i tak dalej.
Sekretariat się nie liczy, pokój nauczycielski się nie liczy.
A no właśnie, ale to też jest, to też jest liczone.
Nie w takim sensie, pani profesor.
Następne pytanie. Ilu nauczycieli uczy matematyki?
Dwóch.
Tam byli pierwsi.
Pięknie.
Brawo.
Trzech nauczycieli. A tak poza konkursem nie jesteś w stanie ich wymienić?
Pani
Pani profesor Stryjecka.
Pani Lipiec.
Lipiec.
Lipiec. Pani Lipiec.
Pani Lipiec.
I?
I panią dyrektor. Pani dyrektor. A ja nie wiem, jak ona ma.
I pani Obława.
Dokładnie, pani dyrektor też uczy matematyki.
No brawo.
To teraz bardzo podobne. Ile nauczycieli uczy języka polskiego?
Trzech.
Tak, a dokładnie to samo jesteś w stanie wymienić?
Ej, kurde, nasi się szybciej zgłaszają, a ona ciągle do nich idzie.
Pani Przybytek i nasza ta sama.
No
Pani Przybytek uczy polskiego.
Ktoś wie? Tak poza konkursem?
Polskiego?
Ja wiem, że wy wiecie, ja wiem, że wy wiecie.
Tu jest pani historia, to jest jedna.
Pani Przybytek czego uczy? No i co?
I ostatnie pytanie. Wymień nazwisko przynajmniej dwóch nauczycieli W F u.
Pani Pas... Pani Pusek i pani...
Profesor Pasek i pani profesor Nieśmiałowska.
Dobrze.
Nie. No kto was uczy W F u?
Ale nie odzywaj się!
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
No niestety.
Koniec.
Pani Olszewska, pani Nieśmiałowska, Majsterowicz. Dużo jest. No.
Pani Kaczmarek.
Nic, dziękujemy, to już było wszystko.
To były wszystkie nasze pytania do Was.
Dobra.
Matematyki nie wiem, czy nie czytają w ogóle, no ja nie wiem, nie wiem.